Ktoś czasami pisze, że ale gdybyś nie zrobił tego, to byłoby lepiej. To ja po prostu zacząłem odpisywać, dziękuję bardzo, ale mam taką strategię, którą polecam, że przyjmuję rady od osób, które mają lepsze wyniki ode mnie. I takie próbowanie wróżenia z fusów, co by było gdyby, to moim zdaniem jest bez sensu. Bardzo lubiłem kiedyś to robić, ale po prostu tego się nie da zweryfikować w żaden sposób.
Nie da się, nie da się.
Nie? Jak te kropki, których Steve Jobs kiedyś mówił, że jak spojrzymy wstecz, to zobaczymy połączone kropki, jak spojrzymy w przód, to jest całe pole tych kropek tam rozsianych. No nie da się tego po prostu przewidzieć. To jest ten efekt motyla taki.
Tak, ale to, co powiedziałeś, to jest ekstremalnie ważne i chyba też dla innych osób, że w chwili, gdy w ogóle mamy jakiś kierunek, w którym idziemy, to warto właśnie brać takie życiowe rady albo biznesowe rady od osób, które mniej więcej były w podobnym miejscu, gdzie my, ale załóżmy są już gdzieś bardzo daleko w kierunku, w którym my idziemy, ewentualnie. Bo branie, załóżmy, bo to, to często jest widoczne, załóżmy, szczególnie tam w kwestiach rodzinnych, przyjaciół, gdzie ludzie radzą, nie rób tak, nie? Którzy nie wiedzą w ogóle, jak działa biznes i tak dalej, że branie rad od nieodpowiednich osób na pewnym etapie może być ekstremalnie trudne dla naszego życia.
Mm, tak. Że w ogóle ja osobiście rad nie lubię i też mamy, w sumie możemy powiedzieć między sobą taką zasadę, że nie dajemy sobie rad, jeśli o nie nie prosimy.
Tak, tak.
I ja polecam, daję radę, żeby nie dawać rad, <laughs> o które ktoś nie prosi, tak.
Daję radę, że nie dały też.